Cześć! Wiecie, czym jest Yalla Kite? No to posłuchajcie. To grupowy wyjazd kitesurfingowy do Easy Surf El Gouna, czyli naszej szkoły w Egipcie. A co to tak dokładnie znaczy?
Jest to wyjazd zorganizowany od A do Z, w którym załatwiamy Wam przelot, zakwaterowanie, hotel oraz wszystkie dodatkowe atrakcje. Jest to wyjazd dla osób początkujących oraz zaawansowanych.
To znaczy, że będziemy prowadzić dla Was i kursy na mega łatwym spocie, gdzie bardzo szybko zrobicie progres, a ci bardziej zaawansowani poza samym pływaniem będą mogli skorzystać z bezpłatnych warsztatów, a także testów sprzętu.
Dokładnie. Co w tym wyjeździe jest wyjątkowego? Ano między innymi są to doskonałe zdjęcia robione przez naszego profesjonalnego fotografa każdego dnia i dzięki nim wrócicie naprawdę ze wspaniałymi fotkami i pamiątkami z wakacji, którymi będziecie mogli pochwalić się na Facebooku.
Poza tym jest to wyjazd grupowy, czyli jesteśmy jedną wielką ekipą, która razem się bawi praktycznie przez każdy wieczór tego wyjazdu. Codziennie na Waszym urlopie zabieramy Was w różne miejsca, pokazujemy Wam uroki El Gouny, imprezujemy, bawimy się, dbamy o to, żebyście wykorzystali ten czas w 100%.
Również, jeżeli nie wieje, mamy dla Was zorganizowany pakiet atrakcji, również kitesurfingowych i nie kitesurfingowych. Pojedziemy na snorkeling albo zrobimy warsztaty z trymowania sprzętu, lekcje bezpieczeństwa, na pewno się Wami doskonale zajmiemy.
Co więcej, możecie wrócić do domu nie tylko z pamiątkami w formie zdjęć, ale także z fajnymi gadżetami i prezentami. Nie musicie nic zrobić, wystarczy, że jesteście uczestnikami Yalla Kite, a weźmiecie udział w naszej specjalnej loterii. Yalla Kite to impreza organizowana przy udziale sponsorów, a więc mamy dla Was mnóstwo fajnych nagród, m.in. rescue packi, vouchery na Wake Park i będziecie mogli naprawdę wzbogacić swój bagaż, wracając do domu.
Także mamy nadzieję, że przekonaliście się do tego i odwiedzicie nas na jesień i będziemy bawić się tutaj w El Gounie razem.
Yalla Kite to znaczy let's go kite, dawaj na wodę, a więc dawajcie do El Gouny.
Do zobaczenia!